W dzisiejszym programie w porcie wojennym Gdynia witamy powracające z misji zagranicznych korwety O R P Kaszub i Tadeusz Kościuszko. Po raz kolejny odwiedzamy Międzynarodowy Salon Przemysłu Obronnego w Kielcach. Tym razem zapoznamy się z prezentowaną na targach ofertą śmigłowców wielozadaniowych. W Centrum Szkolenia w Zegrzu spotykamy się z olimpijskimi reprezentantami Polski. Okazją są sportowe Mistrzostwa Dowództwa Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych. szesnastego września w porcie wojennym w Gdyni miało miejsce niecodzienne wydarzenie. Tego dnia z misji zagranicznych powróciły aż dwa okręty polskiej marynarki wojennej. Udało nam się porozmawiać z załogą O R P Kaszub, jednostki zwalczania okrętów podwodnych, która uczestniczyła w natowskim ćwiczeniu Northern Coast dwa tysiące szesnaście, przeprowadzonym na wodach Cieśnin Duńskich.
Uczestniczyliśmy w ćwiczeniu wraz z wieloma okrętami państw NATO i nie tylko, bo oprócz nich uczestniczyli także Szwedzi. Ćwiczenia takie pomagają nam ujednolicić procedury w marynarkach wojennych, a zarazem sprawić, że procedury, które kiedyś były zapomniane, wracają, bo, bo każdy ma swoje podejście do, do, do problemu związanego z wykonywaniem nawet takiego samego zadania. My jako okręt zwalczania okrętów podwodnych zawsze patrzymy na to z perspektywy poszukiwania i zwalczania okrętów podwodnych i mimo że zajmujemy się tym od wielu, wielu lat, to zawsze jakieś nowinki, które wprowadzają ludzie z innych marynarek wojennych, nam przypasowują i później je wykorzystujemy w wykonywaniu własnych zadań.
To nie były nasze pierwsze międzynarodowe ćwiczenia, ale także na polskich, na międzynarodowych ćwiczeniach praktycznie za każdym razem wypadamy bardzo dobrze, jeżeli chodzi o działkę poszukiwania okrętów podwodnych. Okręt O R P Kaszub dysponuje stacją hydrolokacyjną M G trzysta dwadzieścia dwa D S P. Jest to stacja podkilowa, znaczy to, że jej antena jest pod kilem okrętu. Stacja akurat w tych warunkach, w których działaliśmy, miała zasięg między pięć a sześć kilometrów. Podczas działań mających na celu znalezienie okrętu podwodnego nie byliśmy sami. Współpracowaliśmy razem z amerykańskim samolotem patrolowo-rozpoznawczym, który miał również możliwości poszukiwania okrętów podwodnych. Było to bardzo cenne doświadczenie, ponieważ rzadko kiedy mamy tutaj na naszych polskich ćwiczeniach, naszych poligonach możliwość współpracy z tak zaawansowanym sprzętem.
Dodatkowo mogę powiedzieć, że stacja dawała nam bardzo duże możliwości, jeżeli chodzi o, o znalezienie, wykrycie i w późniejszym etapie śledzenie okrętu podwodnego. Nawet przy różnych obiektach na dnie, które wyglądają bardzo podobnie jak okręt podwodny, czyli na przykład różnego typu rurociągi, wraki. Aczkolwiek stacja to nie jest wszystko, bardzo ważną rolę spełnia operator, ale połączenie dobrego operatora plus dobrej stacji daje naprawdę zadowalający efekt.
Ćwiczenia międzynarodowe są dobrym miejscem do weryfikowania wcześniej zdobytej wiedzy, a okres dwóch tygodni możemy porównać do roku szkolenia w porcie na lądzie, gdzie nie wymieniamy informacji z nikim, ćwiczymy na sucho. To kiedy w momencie wprowadzenia danego rozkazu widzimy, jak on się odbywa i zdajemy sobie sprawę, że każda pomyłka jest widoczna nie tylko przez nas, ale przez inne okręty, a i to przez to inne narodowości, to powoduje trochę większy stres, ale jednocześnie większe skupienie i staranność w wykonywaniu rzeczy związane z zadaniem.
Dwa tygodnie temu w Centrum Szkolenia Łączności i Informatyki w Zegrzu odbyły się Mistrzostwa Dowództwa Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych w pięcioboju wojskowym. W sportowych zmaganiach wzięło udział szesnaście reprezentacji z różnych jednostek wojskowych z całej Polski.
Pięciobój wojskowy akurat jest jedyną dyscypliną sportową, którego konkurencje wynikają, wypływają z, ze szkolenia programowego żołnierzy w jednostkach wojskowych. Rzut granatem – każdy żołnierz. Strzelanie – każdy żołnierz. Bieganie – każdy żołnierz. Pływanie – prawie każdy żołnierz. Lądowy tor przeszkód. Tak to wszystko ustaliliśmy, że wszyscy chętni, którzy są dobrzy w jednostkach wojskowych, mają tutaj przydzielone miejsca szkoleniowe w Zegrzu i mogą doskonalić tą dyscyplinę.
Rolę sędziów w czasie zawodów pełnili między innymi reprezentanci Polski w pięcioboju nowoczesnym, będący jednocześnie zawodowymi żołnierzami.
Są dyscypliny, które ktoś musi sponsorować, jest to wojsko. My natomiast uczymy się od tych sportowców, jak to wszystko robić, żeby być jak najlepiej i przede wszystkim jest to przykład osobisty dla naszych żołnierzy. Piotr Małachowski, Oktawia Nowacka. To są przykłady do naśladowania przez każdego sportowca. Wiadomo, że nikt nie osiągnie tego pułapu, ale zawsze możemy być blisko.
Że zdobędę medal, uwierzyłam tak naprawdę dopiero przed ostatnią konkurencją. Ogólnie zawody szły super od samego początku, ale wiadomo, to jest pięciobój, jest dosyć wywrotny i nie można tutaj spoczywać na laurach, ani już myśleć, że będzie dobrze, tylko trzeba walczyć do końca. Przed biegiem doszło do mnie, że będę walczyć o te pozycje medalowe, ale też skupiłam się na tym, co mam do zrobienia. Nie, nie chciałam się tutaj stresować, uspokoiłam myśli, skoncentrowałam się i stwierdziłam, że po prostu będę walczyć o ten krążek do końca.
No ja to widziałem, prawda, z, z trybuny tylko, ale było widać, było widać po niej, że jest, że jest maksymalnie wzruszona i że, że, że przede wszystkim, że dała z siebie maksa. Ja, ja też widziałem ostatnie strzelanie, dosłownie tam siedziałem za strzelnicą, widziałem ostatnie osiemset metrów i to na pewno musiało bardzo boleć.
W tamtym roku odbyły się szóste Światowe Wojskowe Igrzyska Sportowe w Korei Południowej. Oktawia zdobyła złoty medal, więc mogliśmy liczyć na to, że być może znajdzie się na pudle, a przynajmniej powinna się znaleźć na pudle. Kontuzja, którą doznała, no, nie wróżyła nic dobrego.
Ten sezon był bardzo trudny przez kontuzję i gdzieś ta kontuzja te marzenia o medalu e, oddaliła. I, no i tak naprawdę jechałam na igrzyska z taką jedną wielką niepewną. Nie wiedziałam do końca, jak wystartuję, na ile zdołałam się przygotować. E, Także z jednej strony było gdzieś to w zasięgu ręki, było to planowane wcześniej, ale z drugiej strony taka wielka niespodzianka.
Podejrzewam, że, że młodzi ludzie, którzy oglądają igrzyska i którzy widzieli to, czego dokonała Oktawia, to uniesieni tą, tą radością i tą, tą dumą właśnie wtedy zaczynają próbować, czy pięcioboju, czy, czy w ogóle sportu. Także to jest, oprócz tej roboty, która należy do działaczy sportowych, to, to właśnie sukces sportowy chyba najbardziej jakby przyciąga do dyscypliny.
Wojsko angażuje się w pięciobój nowoczesny, ponieważ idea i pięciobój nowoczesny wywodzi się z, z pięcioboju oficerskiego. Jest to strasznie przestronna konkurencja, dyscyplina, która promuje bardzo wizerunek żołnierza Wojska Polskiego.
Trzeba sięgnąć do historii. A W F Warszawski założył nie kto inny jak marszałek Piłsudski. Wojsko było bardzo blisko sportu narodowego. Sport narodowy zawsze był umiejscowiony w armii. No, należy się tylko cieszyć, że znaleźliśmy poparcie w Ministerstwie Obrony Narodowej, że możemy to robić. No, ktoś tych ludzi musi zrzeszać i ktoś musi im zapewniać przysłowiową kromkę chleba. Że jest to armia, ja uważam, że tak powinno być, szczególnie na przykład w pięcioboju nowoczesnym, gdzie to są dyscypliny prawie że wojskowe sprzed drugiej wojny światowej.
Ja powiem szczerze, że gdyby nie kontrakt w wojsku, musiałbym zakończyć karierę. Bo, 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 bo co prawda sukcesy jakieś miałem, ale finansowo po prostu musiałbym pójść do pracy.
W pewnym momencie każdy sportowiec zastanawia się, czy dalej trenować, czy po prostu zmienić swoją drogę i, i iść do pracy. E, także wojsko jest tutaj świetnym partnerem i naprawdę pomaga, pomaga wielu sportowcom po prostu w wyborze, którą drogę wybierzemy, czy, czy idziemy w sport i w bycie żołnierzem, czy, czy musimy obrać inny kierunek.
Setki wystawców i prezentowanych nowości to właśnie tworzy niepowtarzalną atmosferę corocznego Kieleckiego Salonu Przemysłu Obronnego. Wśród najczęściej podziwianych królują te największe, najbardziej wszechstronne w swych zastosowaniach maszyny. Jednymi z nich bez wątpienia są śmigłowce wielozadaniowe. Przyjrzyjmy się kilku z nich, by poznać unikalne cechy najnowszych produktów firm zbrojeniowych.
Stoimy przy śmigłowcu Black Hawk, to jest śmigłowiec S siedemdziesiąt produkowany w polskich zakładach lotniczych w Mielcu. Najnowsza wersja tego śmigłowca jest produkowana z wersją awioniki tak zwanym glass cockpitem. Oprócz systemu zobrazowania informacji, co jest nowe dla tej wersji śmigłowca, jest czteroosiowy autopilot, czyli śmigłowiec jest w stanie w zasadzie samodzielnie wykonywać lot bez udziału pilota, pod warunkiem, że pilot w odpowiedni sposób go wcześniej zaprogramuje. W tej konfiguracji widzimy zainstalowane działko M sto trzydzieści cztery. To jest ten słynny minigun, który, e, wypluwa cztery tysiące pocisków na minutę. Z tej strony widzimy, e, rakiety kierowane, bardzo silne, wielkie, potężne rakiety kierowane z zasięgiem ponad osiem kilometrów. Są to Hellfire'y. Mamy, mm, działko dwanaście i siedem dziesiątych milimetra i trzy rakiety niekierowane. Poza najnowocześniejszą elektroniką, najlepszymi, najmocniejszymi silnikami, ten śmigłowiec ma genialne rozwiązania konstrukcyjne, które mnie osobiście zachwycają. Jednym z tych rozwiązań jest stabilator. On się tak fajnie nazywa, ale pełni bardzo ważną funkcję. On jest programowany w trakcie wlotu w funkcji kilku ważnych parametrów. Jego zadaniem jest utrzymanie poziomej sylwetki śmigłowca w trakcie lotu, minimalizując w ten sposób opory. Ważnym również elementem dla tego śmigłowca jest kółko ogonowe. Ono powoduje, że ten śmigłowiec ma unikalne cechy. On nie wymaga zawisu do lądowania, może lądować z bardzo dużą prędkością. Podczas zbliżania do lądowania pilot po prostu wykonuje gwałtowne hamowanie, zarzuca to kółko, to kółko powoduje wyhamowanie śmigłowca i minimalizuje czas pobytu śmigłowca na ziemi. Czyli wtedy, gdy jest najbardziej wrażliwy na ostrzał przeciwnika.
We are presenting here at M S P O the A W one four nine helicopter, which is our new proposal for a multi-role helicopter in the eight ton class.
Na M S P O prezentujemy wielozadaniowy śmigłowiec A W sto czterdzieści dziewięć, który jest naszą nową propozycją w klasie ośmiu ton.
This helicopter is equipped with the largest in-class cabin, much larger also than legacy, uh, platform.
Ten helikopter posiada największą w swojej klasie kabinę, dużo pojemniejszą niż wcześniejsze konstrukcje.
We have a flat floor suitable for, uh, cargo and utility operation.
Ma płaską podłogę ułatwiającą przewóz ładunków.
We can install up to nineteen troop seats in high density, and we can convert quickly the, lay, the seats layout without any special tools.
Można tu zainstalować do dziewiętnastu foteli do transportu żołnierzy. Co istotne, można zmienić układ kabiny bez użycia dodatkowych narzędzi.
So this is very useful in the field.
Jest to duża zaleta.
The configuration for the fuel tank, for example, allow to have uh, fuel tanks below the seats, fully crashworthy, so much, much safer than the legacy platform.
Można na przykład zamontować dodatkowe zbiorniki paliwa pod siedzeniami. Jest to o wiele bezpieczniejsze rozwiązanie niż montaż zewnętrzny.
The avionics system is based on four large screens, which are the largest in class, and they can provide a very high level of mission awareness.
Awionika jest zintegrowana z czterema dużymi wyświetlaczami, największymi w tej klasie. Zapewniają one doskonały przegląd parametrów misji.
This helicopter can be even equipped with a synthetic vision, so you have a three D representation of what is around in order to improve situational awareness when you are flying in cluttered environment.
Śmigłowiec może być nawet wyposażony w system trójwymiarowego zobrazowania otoczenia, więc mamy świadomość sytuacyjną w trudnym do nawigacji terenie, na przykład w górach lub w środowisku miejskim.
It can be mountain or urban area. The gearbox is, uh, one of the key points of our helicopter.
Unikalną cechą konstrukcji A W sto czterdzieści dziewięć jest od nowa zaprojektowana przekładnia.
We fully design the gearbox in-house, so the gearbox casting does not uh, include any external oil casting.
Jej obudowa nie posiada żadnych zewnętrznych przewodów olejowych.
So all the oil ducts are inside the casting to protect in case uh, of...
Wszystkie umieszczono wewnątrz, zabezpieczając je przed wpływem środowiska oraz działań militarnych.
Uh, in addition, the gearbox is tested and certified for dry run capability for fifty minutes.
Dodatkowo przekładnia jest testowana i certyfikowana do działania na sucho przez pięćdziesiąt minut, więc w przypadku utraty smarowania helikopter może oddalić się o ponad dwieście kilometrów ze strefy zagrożenia.
So in case of loss of oil, the gearbox, so the helicopter, can fly for fifty meters, hundred nautical miles far from, uh, the, the area of threat, while the legacy platform has to perform a very dangerous maneuver that includes, uh, landing as soon as possible.
Starsze platformy musiały w tej sytuacji lądować tak szybko, jak to było możliwe. Było to bardzo niebezpieczne.
Znajdujemy się w kabinie śmigłowca W trzy P L Głuszec. Jestem pilotem tegoż śmigłowca, który jest w służbie od dwa tysiące dziesiątego roku. Jest to śmigłowiec wielozadaniowy, skonfigurowany jako śmigłowiec szturmowy. Został głęboko zmodernizowany z wersji śmigłowca transportowego Sokół z zainstalowaną nową awioniką, czterokanałowym autopilotem, nowym systemem kierowania ognia oraz systemem rozpoznania swój obcy oraz czynnym systemem obrony biernej oraz czynnej przed pociskami rakietowymi naprowadzanymi ziemia-powietrze. Drugi pilot, który zajmuje prawy fotel, Spełnia rolę nie tylko drugiego pilota, ale również pilota obserwatora, który obsługuje skomplikowany system Top Light zamontowany na górnej powierzchni kabiny. System, który jest sprzężony z wielkokalibrowym karabinem maszynowym znajdującym się z przodu, całkowicie zintegrowany, bardzo celny system, który pozwala na wykrywanie oraz zwalczanie celów znajdujących się w odległości do kilku kilometrów od śmigłowca w dzień, w nocy oraz w różnych warunkach atmosferycznych, nawet we mgle, gdzie używając rozpoznania wzrokowego nie mam możliwości zauważenia, co dzieje się przede mną. System FLIR wykryje zagrożenie i podpowie mi, co ja mogę zrobić i w jaki sposób. Prezentowana wersja uzbrojenia tego śmigłowca zawiera wyrzutnie niekierowanych pocisków rakietowych S pięć oraz, co jest nowiną prezentowaną jako propozycja, to są kierowane pociski rakietowe powietrze-ziemia systemu Spike. Pociski, które są jednymi z najnowocześniejszych pocisków używanych przez armię NATO. Pociski, które służą do zwalczania celów opancerzonych, jak również celów typu schrony w odległości nawet do dwudziestu pięciu kilometrów. Propozycja ta jest możliwa do zastosowania na śmigłowcu W trzy P L Głuszec po uwzględnieniu niewielkich modyfikacji oraz systemu śmigłowca. Jesteśmy w bardzo krótkim czasie, jesteśmy w stanie uzbroić ten śmigłowiec w tego typu pociski rakietowe oraz po krótkim przeszkoleniu wdrożyć je do czynnej służby.
So you are, you are just in front of H five M Caracal, which is operated by the French Army Aviation in France.
Stoimy przed śmigłowcem H dwieście dwadzieścia pięć Caracal, który służy w siłach powietrznych Francji.
It's an helicopter of the eleven ton class, uh, with a maximum takeoff weight of eleven point two tons with external load.
Jego maksymalna masa startowa wynosi jedenaście ton przy ładowności ponad pięć tysięcy sześćset kilogramów.
Here is the pilot office.
Oto miejsce pracy pilota, stąd załoga zarządza misją i prowadzi helikopter.
This is a place where the crew is managing all the missions and flying the helicopter.
Aby ułatwić im pracę, zastosowano wiele systemów wspomagających na każdym etapie misji.
To ease the job of the pilots, there are many systems will bring hand during all phases of the mission.
Autopilot, który jest pełnym czteroosiowym rozwiązaniem, pozwala na automatyczny start.
The autopilot, which is a permanent four-axis autopilot, will allow automatic takeoff, will allow to fly hands-off even in difficult missions, and will allow to almost land the helicopter automatically, whatever the conditions.
Może prowadzić śmigłowiec nawet w skomplikowanych misjach, a nawet w pewnym zakresie wspomagać lądowanie, niezależnie od panujących warunków.
The systems is organized around six main screens, four screens for navigation, mission data, plus two screens dedicated to the management of the system.
Cały system jest zorganizowany w sześciu dużych wyświetlaczach, czterech do obsługi nawigacji i pozostałych danych misji oraz dwóch dodatkowych do zarządzania systemami.
So using these screens is very comfortable for the crew and the workload is really light.
Używanie wyświetlaczy jest dla załogi bardzo wygodne i obciąża ją w niewielkim stopniu.
We are now in the cabin of the helicopter, a wide cabin allowing to have twenty-eight in the cabin for commanders.
Znajdujemy się w kabinie śmigłowca, szerokiej kabinie, pozwalającej zamontować do dwudziestu ośmiu foteli przeznaczonych dla desantu.
You see here that we have two machine guns which are seven point three millimeter.
Widzimy tu dwa karabiny maszynowe kalibru siedem sześćdziesiąt dwa milimetry.
One of the big advantage of the arrangement of the cabin is that the machine guns are on dedicated windows, keeping the main door free for ingress or egress of commandos.
Zaletą umieszczenia ich w specjalnych oknach jest to, że nie blokują głównych drzwi kabiny, co ułatwia wsiadanie i wysiadanie ze śmigłowca.
We have two main doors, one on each side of the helicopter, and these doors can be easily managed by just sliding doors, very easy to manage.
Dwoje głównych drzwi znajduje się z obu stron kabiny. Obsługiwane są w prosty sposób, wystarczy przesunąć je w bok.
In another way, we have for all the helicopter, we have a hole in the middle of the cabin, which will be used for the naval operation, as it will be the location of the sonar which will descend on that place.
Wyjątkowym usprawnieniem jest otwór w podłodze kabiny, który też może być wykorzystany na potrzeby desantu. Tutaj też montujemy sonar na potrzeby misji morskich.
Last but not least, we have here the control for the hoist and for the helicopter with the autopilot.
W końcu mamy sterowanie zewnętrznego dźwigu oraz autopilota.
The hoist operator will manage the hoist with his handle to descend the crane, and will also be able to fly.
Operator dźwigu może stąd sterować wyciągarką oraz korygować pracę autopilota, aby znaleźć się dokładnie nad celem.
This is really efficient, and we have demonstrated that after half an hour of hovering, the drift of the helicopter was contained within two hundred meters.
Jest to bardzo skuteczne rozwiązanie. Wykazano, że można przez pół godziny utrzymać śmigłowiec w promieniu pół metra.